Dzień dobry. Zapraszam Cię serdecznie na drugą lekcję z serii Litery. Dzisiaj nauczę Cię, jak wyglądają drukowane litery L, mała i wielka. Jeśli jeszcze nie masz, to poproś rodziców o pobranie pliku z cegiełkami i literkami ze strony wydawnictwa Klasa. Znajdziecie tam też książkę, która doskonale uzupełni dzisiejszą lekcję. Na pierwszej lekcji nauczyłam Cię dwóch literek. Są to drukowane mała i wielka litera. Dokładnie tak, są to litery A. Pamiętasz również, że litera A oznacza samogłoskę, dlatego oznaczamy ją kolorem czerwonym. Dzisiaj zabieram Cię w podróż do cudownego miejsca na Ziemi. To miejsce to Madagaskar. Spójrz na te drzewa. Czy wiesz, jak się one nazywają? To są baobaby. Nasze drzewa wyglądają trochę inaczej, prawda? A to stare miasto Fianarantsoa. Piękny widok, nieprawdaż? Któż nie chciałby spędzić wakacji w takim miejscu? Piękna plaża, cudowna, niebieska i założę się, że cieplutka woda. Szkoda, że Madagaskar leży tak daleko od Polski. Takich widoków w Polsce również nie znajdziesz. Te żółte kwiaty to kwiaty dzikiego drzewa bananowego w lesie tropikalnym. W tym lesie tropikalnym można spotkać wiele ciekawych gatunków roślin i zwierząt. Jednym z nich jest... No właśnie, czy wiesz, jak nazywają się te zwierzęta? Te zwierzęta to lemury katta. Żyją one na Madagaskarze. A dlaczego dzisiaj mówimy właśnie o lemurach? Bo dzisiaj uczymy się literki L, a nazwa lemur rozpoczyna się głoską? Tak, głoską L. L jak lemur. Twoje pierwsze zadanie na dzisiaj. Podaj tytuł filmu, z którego pochodzi ta postać i nagranie.
Wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało. Dla mnie to mało! Wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało. Dla mnie to mało! Wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało. Dla mnie to.
Ta postać i to nagranie pochodzą z filmu Pingwiny z Madagaskaru. Czy wiesz, że król Julian to lemur Katta? Kończymy naszą opowieść o Madagaskarze. Wracamy do naszej lekcji. Proszę, podziel na głoski słowo lemur i ułóż schemat tego słowa z białych cegiełek. L, E, M, U, R. Słowo lemur składa się z pięciu głosek. Schemat tego słowa to pięć białych cegiełek. Sprawdźmy, czy głoska L to spółgłoska czy samogłoska. L. Głoska L to spółgłoska. Oznaczamy ją kolorem niebieskim. Ułóż teraz model słowa lemur. Tak wygląda model słowa lemur. L spółgłoska, E samogłoska, M spółgłoska, U samogłoska, R spółgłoska. A teraz podziel słowo lemur na sylaby. Z ilu sylab składa się słowo lemur? Le, mur. Słowo lemur składa się z dwóch sylab. Le, mur. Tak wygląda mała drukowana litera L. Ułóż jeszcze raz schemat słowa lemur, to ten z białymi cegiełkami. I zastąp w odpowiednim miejscu białą cegiełkę cegiełką z literą L. Litera L powinna znaleźć się na początku. Czy u Ciebie jest na tym samym miejscu?
Ta dziewczynka ma na imię Lena. Jaką głoską rozpoczyna się słowo Lena? Lena zaczyna się głoską L. Proszę ułóż schemat i model słowa Lena. L, E, N, A. Słowo Lena składa się z czterech głosek. Sprawdź, czy twój schemat i model słowa Lena wyglądają tak samo. A z ilu sylab składa się słowo Lena? Le, na. Słowo Lena składa się z dwóch sylab. Le, na. Tak wygląda drukowana wielka litera L. W schemacie słowa Lena zastąp białe cegiełki cegiełkami z poznanymi dotąd literami. Pamiętaj, że imiona zawsze piszemy wielką literą. Znasz już dwie litery A oraz L. Tak wygląda poprawnie wykonane zadanie. L, E, N, A. Przypomnij mi, dlaczego te litery są w kolorze niebieskim? Ponieważ litera L oznacza spółgłoskę, a spółgłoski oznaczamy kolorem niebieskim. Powiedz, jakie litery widzisz na ekranie monitora. Przeczytaj sylaby. Przeczytaj wyrazy. Nasza lekcja już dobiegła końca. Twoje zadanie domowe to wykonanie ćwiczeń na stronach sześć, siedem i osiem w książeczce Chcę czytać litery, część pierwsza. Już nadszedł czas pożegnania, ale tylko do następnej lekcji, na której poznasz nowe zwierzę i nową literkę. Do usłyszenia!